Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję, że zechcieli Państwo z nami dzisiaj być. Znaleźliście Państwo chwilę, żeby um, uczestniczyć w tej krótkiej, ale bardzo ważnej dla społeczności szkolnej uroczystości. E, bardzo cieszymy się, że jest z nami nasza dyrekcja, pan dyrektor Marek Szynowski, pan dyrektor Rafał Cieśla, e, wolontariusze, którzy są z nami. Cieszymy się, że dotarliście, ale najbardziej cieszymy się z naszych gości, e, dla których przez ostatni miesiąc e, pracowaliśmy wspólnie. E, Pani prezes Puławskiego Oddziału Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, pani Krystyna Nejman oraz członek pani Sabina Wolska, reprezentująca również Puławski Oddział Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami. Dzisiaj kończymy w sumie to już trzynastą edycję naszej corocznej akcji zbiórki karmy dla zwierząt pozostających pod opieką Puławskiego Oddziału Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami i przez trzynaście lat co roku ta akcja spotykała się z ogromnym odzewem naszej młodzieży, a ilość karmy, którą w tym roku zebraliśmy, jest chyba tego najlepszym dowodem. Zanim to jednak nastąpi, to chcę bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podziękować wszystkim darczyńcom, e, którzy przyczynili się do e, tego sukcesu. Oddzielne słowa podziękowania oczywiście należą się naszym wolontariuszom, którzy nie tylko poświęcili swój własny czas, ale również wysiłek i umiejętności kulinarne, bo przygotowaliśmy, e, przygotowali e, kiermasz słodkości, z którego pełny dochód przeznaczyliśmy na zakup karmy. No a jeszcze wyjątkowe podziękowania dla samorządu uczniowskiego, który zorganizował zupełnie oddzielną akcję sprzedaży pluszaków i też również pełny dochód z tej akcji został przeznaczony na zakup karmy, także naprawdę mamy wsparcie społeczności szkolnej, no i jesteśmy dumni z tego, że potraficie pomagać. Teraz bym bardzo poprosił, może pan dyrektor zechce przekazać oficjalnie, tu jest napisane na tej białej kartce. Tak, chcielibyśmy oficjalnie przekazać, panie dyrektorze, jeśli mógłbym prosić o przeczytanie i przekazanie na ręce pani prezes.
Puławy, trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Niniejszym uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego w Puławach przekazują Puławskiemu Oddziałowi Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami sto dziewięćdziesiąt jeden kilogramów karmy dla psów i kotów zebranej wśród społeczności szkolnej.
Ogromne brawa.
Wielkie brawa.
Moi drodzy, to ogromny sukces.
Nie, to jest taka...
To taka, tak, trochę nam drukarka szwankuje, więc może jakość nie jest najlepsza, ale liczy się sam fakt, że, że udało nam się w tak krótkim czasie zebrać aż tyle, tyle karmy. Także również dziękujemy dyrekcji, że umożliwia nam co roku taką akcję, a Towarzystwu Opieki nad Zwierzętami za to, że poświęcają swój wysiłek i swój czas na pomoc bezdomnym zwierzętom.
Jeśli ktoś z Państwa chciałby zabrać głos, to...
Tak, te uśmiechnięte buźki na tablicy świadczą, że y, jednak zwierzęta się cieszą i, i
Tak.
Tak.
w was też ta radość jest, y, skoro tak, tak pięknie rysujecie.
Tak, to wszystko młodzież.
Także dziękujemy serdecznie.
My, my też dziękujemy.
Dziękujemy ślicznie.
Zwierzęta się cieszą i my się cieszymy.
Naj, najbardziej staranna szkoła.
Bo teraz taka, wszystko takie drogie i po prostu i dużo wydajemy pieniążków ze swojej kieszeni.
Długo, nie? Krótko, a tyle zebrane. No.
Jak ja mam sama czterdzieści siedem kotów do dokarmienia, dokarmiania, czterdzieści siedem.
czterdzieści siedem.
No ja ponad trzydzieści.
Mam dziesięć miejsc w Puławach.
Proszę nam w dwóch słowach powiedzieć tak o aktualnej działalności Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami.
No to raczej dokarmiamy, sterylizujemy. Dokarmiamy, sterylizujemy, no i po prostu leczymy, bo dużo kotów jest chorych. Bo to zima teraz, zimno.
I psów też, i psów też.
No. I oczywiście i psy, to samo.
Bo psy to takie raczej przy rodzinach takich są, które są no biedni, biedni ludzie, no.
To pieski to tam raczej to tak rodzina. I źle traktowane, no. A niektóre są źle traktowane, no.
Też, też niestety.
I czy to jest działalność tylko w Puławach, czy również w ościennych y,
To znaczy,
Nie, dokarmiamy to
miejscowościach?
jeśli chodzi
tylko w Puławach, ale co chodzi o jakieś tam leczenie, o jakieś sterylizację,
Mhm.
interwencje,
interwencje, no to naokoło, gdzie tam się da.
tak jak gdzieś ktoś zadzwoni, tam z okolic, to też wolontariuszy wysyłamy albo informujemy, w jaki sposób należy zrobić daną sprawę.
Zadzwonić, okolic.
Czy, czy tam ktoś się znęca, czy, czy, czy trzeba karmić, czy nie karmią. Także to my już tam działamy tak na tej linii też.
Czyli też współpracujecie pani, pani z wolontariuszami?
Tak. To znaczy nie, nie,
Wolontariuszami.
Niewielu pewnie.
Nie, wolontariuszów to mamy mało.
niewiele, tak. Niewiele.
Nie chcą, młodzi po prostu nie chcą takich. Bo to jest obowiązek, co dzień trzeba iść i się co dzień trzeba szykować jedzenie, kroić.
Nie mają czasu. Ja dzisiaj też nak- nakroiłam nerek z rana, bo, bo idę wieczorem tu właśnie w okolicach.
Bo my to nerkami, jeszcze nerki to.
Na Nowinach. Jest pięć kotów tutaj.
A proszę powiedzieć, jak, jak, jak czy zauważają Państwo zmiany w podejście, w podejściu ludzi do traktowania zwierząt i ich praw?
No różnie, różnie.
To jest różne, ale już mi się zdaje,
Czy jest
Właśnie w tych sprawach też dzwonią do mnie i ja mam zawsze telefony, więc tłumaczę, co, co należy zrobić, a jak nie, to ja sama dzwonię do sołtysa, do wójta.
troszkę lepiej jest.
Takie, tak, w ten sposób pomagamy.
dalszą pomoc, tak, zapewniać?
Bo daleko to nie da się jechać po prostu. No, jest od tego wójt, to jest zadanie własne gminy, jakieś tam niedo, niedoskonałości.
Tak, ale bardzo często gminy zrzucają to na organizację, taką odpowiedzialność.
Rzucają.
Wtedy, wtedy, wtedy Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami staje na wysokości zadania i pomaga.
Tak jest, tak jest.
Tutaj y, pozwoliłem sobie też wyłożyć y, taką ulotkę, którą od Pani dostałem jeszcze poprzednio o adopcji. Y, jak wygląda sytuacja z adopcją zwierząt? Czy, czy są chętni?
No, Generalnie, generalnie za mało, a poza tym to tak, jak ktoś chętny, to generalnie do schroniska idzie, nie?
Czy zawsze, zawsze za mało? Mhm.
Tam jest Łódź też.
A w tym roku jest bardzo dużo kotów. Bardzo dużo i bardzo dużo małych. Tyle to się sterylizuje co roku, nie wiem. I to, i to jeszcze jest taka akcja teraz, że domowe, te z budżetu, yy, sterylizacja tych domowych.
Tak, tak, tak.
To nie wiem, w tym roku jest coś okropnego.
Czyli może warto to podkreślić, że sterylizacja byłaby rozwiązaniem, tak powszechna sterylizacja byłaby rozwiązaniem, przynajmniej w części tego problemu.
Tak, tak. Znaczy on to daje miasto, daje, ale, ale prezydent ma ich w niewielkiej ilości.
Daje miasto, teraz już trzeci rok już jest, no.
W takiej, nie, znaczy maj, ale tam nie współpracuje z nami.
Czyli co, mało chętnych? Mhm.
Ja nie chcę, <laughs> nie ukazuję go, ale, ale naprawdę to jest szczera prawda,
Niełatwa jest współpraca, tak?
Nie, niełatwa, nie.
nie?
A z pozostałymi organizacjami, jak czy, czy współpracuje? Czy...
No to, to jeszcze jest Łapa, ta organizacja Przyjazna Łapa.
Przyjazna łapa.
To oni też mają tam pracy, bo to też oni tam jeżdżą i też mają interwencje, mają tam.
No i tyle. Tyle.
Też w tym roku jest tyle tych
Mhm.
Ta ona głównie goni do psów, głównie do psów.
małych kotów. Nie ma tych domów zastępczych, no, ale i kotami też.
Ale przyjazna łapa do samochód ma, wygrała, wiesz. Samochód jeżdżą, a my to nie mamy to.
Czyli rozumiem, że, że, że ten nasz wkład skromny, coroczny i tegoroczny, przyda się w
No, no. No.
Bardzo dziękujemy,
Bardzo
działalności.
bardzo.
dziękujemy, jesteśmy bardzo wdzięczni. Naprawdę, przyda się.
No nie, nie możemy się nijak odpłacić.
Te puszki, no jakie puszki teraz są drogie, no. Takie puszki, co płaciłam dwa lata temu, na przykład to łyska po trzy pięćdziesiąt, to teraz prawie po dziesięć, po dziesięć złotych.
Pięć.
No taka Madzie jest po dziewięć coś, no tak różnie, no różne ceny są.
Sześć, pięć. On też, ja kupuję tam.
Ale nasza młodzież otworzyła swoje serce i kieszonkową, także udało się sporo tego
No, dziękuję.
Ciężko, ciężko.
zebrać. Myślę, że
A teraz jeszcze na tą zimę to trzeba też te suche karmy.
tak, zapowiadają śnieg pod koniec tygodnia, także dobrze, że w tym tygodniu tak przekażemy Państwu to.
Jakoś tej zimy się boję te, tego roku, nie wiem. To wszystko tak jakoś.
Bądźmy dobrej myśli, zawsze służymy pomocą, jeśli tylko będzie taka, taka potrzeba. Także cieszymy się, że mogliśmy pomóc, a myślę, że najlepszym podsumowaniem będzie po prostu podziękowanie za to, że pomogliście, zwracam się do całej społeczności szkolnej, że pomogliście nam pomagać.
No my też
Gdyby nie wy, nie byłoby to możliwe. Także dziękujemy wszystkim i wolontariuszom, i naszej dyrekcji za umożliwienie, jak co roku, przeprowadzania akcji i paniom za całą pracę, którą panie i całe towarzystwo. Proszę przekazać od nas ukłony i wyrazy szacunku całemu.
dziękujemy.
No to już my to, my to już trzydzieści lat nie działamy.
Przekażemy wszystko. Ja to już trzydzieści lat.
Towarzystwo powstało w tysiąc osiemset, ja znalazłem w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku w Londynie.
sześćdziesiąt cztery. Cztery, sześćdziesiąt
Battersea to było pierwsze schronisko, także to jest organizacja z bardzo dużą historią.
sześćdziesiąt cztery. W Puławach trzydzieści lat. Ja jestem, należę. Tyle lat, tyle lat mam.
Także cieszymy się, że, że zwierzaki mogą liczyć na Państwa, a Państwo mogą liczyć na nas.
Wszystko podawać.
Na was, tak jest.
No bo my kochamy te zwierzęta od serca.
Dziękuję bardzo.
Jak to technicznie przewieziemy?
Yy, są pojazdy na dole, także poproszę za chwilę tak, żeby nam męż, męska część, a dziewczyny też, te mniejsze, żeby się nie, prze, nie przeźwignąć, pomogły nam znieść. Także bardzo serdecznie jeszcze raz dziękujemy wszystkim. I może pamiątkowe zdjęcie. Bardzo poproszę o pamiątkowe zdjęcie. Bardzo proszę Panie i dyrekcję naszą. I wszystkich wolontariuszy oczywiście również. Poprosimy tak, żeby nam ktoś zrobił, może poprosimy kogoś z zewnątrz, żeby nam zrobił zdjęcie. Wiem, Bartek też, ale żeby Bartek też był na zdjęciu. Bartek bardzo pracowity, pomagał nam.
Bartek, Bartek, Bartek. Gdzie jesteś, Bartek?
Ja jestem.
A, ty.
Bartek?